W końcu mi się udało. Jestem najpopularniejszym youtuberem. Zarządzam własną siecią. Nie było łatwo. Oto moja historia. Serwus, tutaj Engixo, co dzisiaj widzicie po tytule jest to YouTubers Life. I co? Lecimy. <laughs> Lecimy. Czy sobie może żeby zrobić taką... Mm. Okej, coś takiego, dobra. Włosy. Zrobimy coś takiego. A też to wygląda fajnie. <laughs> Taki wiecie... A takie rudawe, takie czerwone, nie, to bardziej takie naturalne, czarne. <laughs> Czarne. Zwyklejsze, może jakieś zielone. Takie czerwone, fioletowe. No takie zielone, no fajne. Usta. O nie, to jest rzecz tragiczna. Coś takiego. Dobra. Broda. Jak sobie będzie taka... Coś takiego. Nie, to jest za dużo. <laughs> To jest takie wąskie. O, to jest taka brudka. To jest fajna, fajna. Koszula. Hmm. To niech będzie taki, wiecie, eleganto. Ehm, spodnie. No, takie. Już takie wyjściowe, krótkie i <laughs> z takiego luźnego, jakaś taka. No, biała koszulka. No co, dobra. <laughs> Jakie? Coś takiego? No, takie dość eleganckie, dobra. I takie. Dobra. Mm, super gwiazda. Bogacz, ekstrawertyk. Mm. I będzie moje, najłatwiej będzie moim zdaniem super gwiazda.
A, tak. Gry robiłem. Gotowanie robi. Też robię. Mod też robię, więc muzyka. Dobra. Mm. Jak by go nazwać? Mm. Mm. Może wiecie, miał na... Mm. Na R. Bo wiecie, miał na R no to coś. Mm. A jakie będą tutaj? Perry, Don't, Danieli. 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 To będzie tak, wiecie. Mm. Mm. Dandon. Dandon Music. E, tak. Dandon. Dobra. Dandon Music. Moje pierwsze filmy powstały w tym pokoju zaraz po tym, jak się przepro- jak, jak przeprowadziliśmy się tu z rodzicami. Nikogo jeszcze nie znaliśmy. Z przyjemnością przypomnę sobie, jak to było, kiedy być numerem jeden e, w YouTubie mi, mi się nawet nie śniło. Dobra, pominam. Już to znam. Dobra. I okej, pierwszy krok, dobra. No to nowy teledysk. Strive to Hell. Cover. Tak muzyczny. Co to jest? To jest pop. Mi się wydaje. Rock, to znaczy się. Y, instrument. Mikrofon do karaoke. Okej. Okay. W sklepie, dobra. Jednokierunkowy, niska rozdzielczość.
<laughs> Dobra, e, porada. Daj szczadu. <laughs> Dobra. Egoistyczna uwaga. No niechaj będzie egoistyczna uwaga. Czy nie nagrywałem, dobra, nasze filmy, dwa ujęcia już, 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 na razie. Cztery. <laughs> Dobra, to jest... I tylko gradację kolorów. <laughs> W ogóle to jest pikselowa jakaś kamerka. Trzy. Dobra, publikujemy. Dobra, okej. Uczymy się. Dandon kanał. Zero subskrypcji. Dandon Music. <laughs> Zero subskrypcji. Dandon Music. Mm, przyszła gwiazda. W cudzysłowie. Dobra. Dandon. Nowy teledysk. Można teledyskiem. No to nagrajmy cover. Popowym. No i mikrofon do karaoke. Tylko to mamy. Dobra. <laughs> Jedziemy. I w ogóle on ma mikrofon do karaoke, tam potrzebuje jakiegoś kolejnego mikrofonu. To jest głupie. Dobra. Miłość. <laughs> Grasz niewłaściwie akordy i tuszujesz to? Ale mordo, ty... Mordo, ty... Ty jeszcze... Chciałem to dać, ale nie mogę. Mordo, ale ty, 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 ty masz mikrofon do karaoke, co ty grasz na... Co? To jest głupie. <laughs> Po co ci dwa mikrofony? Nie, to jest głupie. Głupie. Zero tak jest trzy. Dobra. <laughs> Dajmy to w ogóle... Nie, to jest durne. To jest durne po prostu.
Jedz i ucz się. Też jeść nie potrzebujesz. Hej, tutaj idziesz już. Co to? A, bo tu teraz jest ten więcej, jest, jest lato i jest ten update. Dobra. Dobra. Okej, po co mi tak kamerę zmieniać? Uuu, łazienka. Co ty? A, co ty? Co ty? W ogóle po co jest takie... A to jest na pranie? Ale nawet jest to głupie. <laughs> Jest to głupie po prostu. Kto normalny ma coś takiego w domu? To naprawdę trzeba być głupim. Dobra. E, jak to... Jak wygląda? Którzy jesteśmy? siedemdziesiąt siedem. dwieście dziesięć subskrypcji. Dobrze. Nowy teledysk. Odnowienie. To jest niska popularność. Nie opłaca się. Zróbmy zakupy. Kupmy. Dobra, dobra, dobra. Radiofaj. Pop, rock. No tak już popową. Modyfikuj. Dobra. A to teraz przyjdzie jakby. Ta płyta czy, czy coś? <laughs> Nie wiem, to jest głupie! Mistrzem jesteś. Jestem mistrzem, tak. Mistrz. Kiedy to teraz przyjdzie, co? No dobra. Idea. Mamy zero punktów charyzmy. To jest głupie. To jest głupie po prostu. To jest... I teraz tu przyjdzie? Wydałem pięćdziesiąt dolców. Jakieś coś. Jakieś coś, tak, to jest jakieś coś. I teraz... Nie wiem, no... Po co... Nowe radio. Radio Electric F M jest niedostępne. Co? Co się tutaj dzieje?
To jest teraz już niepopularne, brawo. No to... Nie stać mnie. Nie stać mnie! Co? No nie mam pieniędzy, o co tutaj chodzi? Zabrali mi pięćdziesiąt dolców. Co? Nie wiem. I zarabiam siedemnaście dolarów. Co to jest? Jakie to jest głupie. A ty się nie ucz jak jakiś piosenkarz wyższej klasy, bo, bo nie dajesz czadu. Na czym ty grasz? Chłopie, ty nie masz nic do grania. Jeszcze matka przyszła. Kup piosenkę. Ja kupiłem, chciałem kupić piosenkę, ale mnie nie stać. Nie wiem, to jest głupie. Nie. Nowy rekord, może... Co tam? O, dobrze się uczyliśmy. Mhm, okej. Pójdźmy do pracy, tak, chcę iść do pracy. Niż na tym YouTubie macie nic z tego nie dorobi. <laughs> Straciłem prawie osiemdziesiąt trzy dolary. To jakieś gówno. Nic z tego nie mam. Znaczy no pięćdziesiąt w sumie, bo są dwadzieścia trzy. trzydzieści trzy. E, poszło na odnowienie tej, te, tego czegoś. Nie wiem, nie wiem. To jest głupie i, i tyle. I, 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 i po prostu to jest głupie. <laughs> Uśmiechnięci jesteśmy. To jest głupie. I nic więcej. Radiofi. Nie stać mnie, ludzie. Live music. O. Jakie mam tu... Nie stać mnie. To chcę kupić za dwadzieścia cztery. Aha! Nie mam tego, to może przyjdzie do mnie. Jakim ja jestem głąbem. Jakim ja jestem głąbem.
Nie punk rock. Jakim ja jestem głąbem. Brawo. <laughs> Fajnie, że dopiero teraz. Teraz. Mm. <sighs> To jest głupie. Zaczyna się utwór. Jezus, to jest takie głupie. Krzyczysz ja, yeah, podczas piosenki. Cały czas ty gadasz głupoty. Egoistyczną uwagę. Nie rób takiego. Nie, nie, nie rób. Nie, nie, nie rób takiego złego wizerunku. Grasz niewłaściwe akordy i tuszujesz to. Co ty masz, chłopie, do tuszowania? Nie wiem, on sobie... Nie wiem, on może wymyśla to, że to tuszuje. Może on ma chorobę psychiczną? Yy, nie wiem. Nie wiem i nie chcę wiedzieć. <laughs> I nie chcę wiedzieć. Co to jest w ogóle? Co to tutaj jest? Dobra. Jest nieparzysty poziom. A pierwszy był nieparzysty. A, za pierwszy jestem.